Panie Andrzeju, tradycja panu wali. Ale wali, dobrze wali. Tak wali. Da, Marta, barwka za nowie ci wali. Ale wali, dobrze tak wali. Marta dobrze wali. Szkoda, że nie byliście wcześniej, nie? Panie młody panie Tak dwie godziny, bo tam na początku... panu no, wali. Też te lipiki panu walą Ale walą, dobrze walą Panie Dienku, panie Dienku Moja przebita piłka Panu walę Ale, Ale walą, dobrze walę Panie Dienku, panie Dienku Ta zwichnięty nadgarstek panu wali! Ale wali, dobrze wali! Panie o, nie, Czarku, panie Czarku, to BMW panu wali! Ale wali, dobrze wali! Żeby o nas pan pamiętał. Dzięki. Wesołych świąt! Wesołych świąt! Karolina! Ło! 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 Panią Ukasz, Civali! Ten wizjant, który pewnie podglądasz Civali! Ale, ale, ale! Dobrze, Mari! Ukarz, Łukarz! Mój wychowanek Albert Civali! Ale, Mari, dobrze, Mari! dobrze, Panielu, panielu! Oświata, pani Mari! Ale, Mari, dobrze!